Gdybyście przechodzili ulicami Tokio w 2014 roku, natknęlibyście się na kawiarnię inną niż wszystkie. Jako jedna z pierwszych akceptowała płatności zarówno w jenach, jak i bitcoinie. Założyciel Mark Karpelès samodzielnie przygotował specjalne kasy, które to umożliwiały. Zakupił wysokiej klasy sprzęt i drogie meble. W kawiarnię zainwestował setki tysięcy dolarów, jednak ta nigdy nie została otwarta. Problemem nie był brak zainteresowania, a to, że Mark, właściciel Mt. Gox, został aresztowany, a z jego giełdy zniknęły bitcoiny warte dzisiaj prawie 100 miliardów dolarów. Satoshi Nakamoto, tak brzmi pseudonim człowieka, który stworzył bitcoina w styczniu 2009 roku. Przez długi czas była to jedynie nisza, nie było rynku, giełd czy wielkich eventów. Było grono zajawkowiczów, którzy gadali ze sobą na forach. Jednym z nich był Jed McCaleb, programista, który widział w kryptowalutach potencjał, chciał ułatwić cały proces zakupu i sprzedaży. Stworzył do tego platformę, nazwał ją Mt. Gox. Skąd ta nazwa? Jed pracował wcześniej nad stroną do wymieniania się kartami Magic the Gathering. Mt. Gox to Magic the Gathering Exchange. Stwierdził, że nie będzie wydawać dodatkowych pieniędzy na nową domenę, ta giełda to i tak był tylko hobbystyczny projekt. Wtedy nie wiedział jednak, że w przyszłości przez tą hobbystyczną platformę będzie przechodzić 70% wszystkich transakcji w Bitcoinie. Ale nie wyprzedzajmy faktów. Jesteśmy w 2010 roku, a przez Mt. Gox przepływa zaledwie kilkadziesiąt, maksymalnie kilkaset bitcoinów dziennie. Wartość transakcji często nie przekraczała nawet dolara, ale powoli się to zmieniało. W marcu 2011 roku Bitcoin osiągnął ten upragniony przez entuzjastów próg. To była pewna psychologiczna bariera, pokonanie jej zapewniało falę wzrostu. Jed to dostrzegł, ale wiedział, że jego giełda nie jest przygotowana na tak duży skok popularności. Infrastruktura była zbudowana raczej amatorsko, bez zaawansowanych zabezpieczeń, które widzimy dzisiaj. Kod zawierał wiele błędów i w sumie nie ma się czemu dziwić. Robił to dla zabawy, nie dla zysku. Nie chciał jednak, aby potencjał został zmarnowany. McCaleb potrzebował znaleźć kogoś, kto będzie miał umiejętności oraz dedykację, by pociągnąć Mt. Gox do góry. Mark Karpelès, francuski deweloper mieszkający w Tokio, miał być właśnie tą osobą. Mark kupił 88% udziałów w giełdzie. Była to niewielka transakcja, raczej symboliczna. Jedowi chodziło głównie o to, aby ktoś zajął się projektem. Od tego czasu firma była zarejestrowana właśnie w Japonii. Karpelès miał duże plany wobec giełdy. Chciał, żeby była ona głównym miejscem do kupowania i sprzedawania kryptowalut. Jeśli ktoś mówi, że idzie kupić bitcoina, miało to znaczyć, że idzie właśnie do Mt. Gox.
Szybko jednak zdał sobie sprawę, że zakupiony kod ma bardzo wiele luk. Jedna z nich na samym starcie kosztowała go 80 tysięcy bitcoinów. Dokładnie tyle zniknęło z portfela giełdy i nie wiadomo było kto, a nawet kiedy je zabrał. Transakcje nie były tak skrupulatnie dokumentowane. Prawdopodobnie część z tych środków została wypłacona w momencie, gdy właścicielem był jeszcze Jed. No co tu dużo mówić, Mark dał się trochę wrobić, ale Jed wyszedł z rozwiązaniem. Zaproponował, aby zrobić bota, który systematycznie będzie dokupywał brakujące coiny, używając profitów z giełdy. W ten sposób za jakiś czas zalepią dziurę, zatajając tym samym niekompetencje i ratując PR. Mt. Gox tak sobie spokojnie funkcjonowało, ale bardzo szybko wadliwy kod i liczne luki w bezpieczeństwie dały o sobie znać. Gdy w czerwcu 2011 roku cena bitcoina wzrosła dwudziestokrotnie, ilość użytkowników giełdy również poszybowała do góry. Mt. Gox nigdy wcześniej nie cieszyło się taką popularnością. Niestety nie nacieszyli się nią zbyt długo, bo już 19 czerwca doszło do, lekko mówiąc, katastroficznego włamania. Właściwie to nawet dwóch włamań, ale po kolei. Zacznijmy od tego, że baza danych użytkowników wyciekła i została opublikowana w serwisie Pastebin. Nazwisko, mail, zahaszowane hasła oraz balans na koncie dla każdego do obejrzenia. Haker w trakcie włamania poznał dodatkowe informacje, które pozwoliły mu się zalogować na konto administratora. Miał praktycznie pełną kontrolę nad kluczowymi systemami Mt. Gox. I co się okazuje? Giełda była zaprojektowana w taki sposób, że administrator był w stanie ręcznie zmieniać balans użytkowników. Widzicie, transakcje na samej giełdzie dzieją się w oparciu o balans, a nie o faktyczne bitcoiny. Te wchodzą w grę tylko jak wpłacamy lub wypłacamy z giełdy. To działa trochę jak żetony w kasynie, które reprezentują wartość gotówki. Haker dodał do balansu swojego konta 500 tysięcy bitcoinów, po czym wystawił wszystkie na sprzedaż nie po 17 dolarów, a po zaledwie kilka centów. To kompletnie zawaliło całą książkę zleceń. Jedni obudzili się z milionami na koncie, a inni z marnymi groszami. Ale tak jak mówiłem, to nie była operacja na faktycznych kryptowalutach. Mt. Gox szybko odwróciło wszystkie transakcje, więc jaki był tak właściwie motyw hakerów? Prawdopodobnie liczyli na to, że uda im się kupić parę coinów po zaniżonej cenie, a giełda przegapi ich operację. Możliwe też, że chcieli zwyczajnie sabotować ją i popsuć reputację. Nie do końca wiadomo, bo hakera czy hakerów nigdy nie złapano. Czy Mt. Gox poniosło jakiekolwiek konsekwencje? Długoterminowo nie, ze względu na to, że była to największa giełda, a konkurencja znikoma. Ludzie tak czy inaczej byli zmuszeni z niej korzystać. I w miarę wzrostu popularności bitcoina tych przybywało. No i oczywiście nadszedł taki etap, że zainteresował się tym rząd. FinCEN w marcu 2013 roku wprowadził nowe regulacje.
Giełdy kryptowalutowe są od teraz instytucjami finansowymi, a takie muszą mieć w USA licencję MSB. Mt. Gox działało w USA bez takiej licencji, starali się o nią, ale w tamtych czasach kryptowaluty były kojarzone z przestępczością, a przynajmniej w oczach rządu. Department of Homeland Security w końcu postanowił zająć kilka kont, poprzez które użytkownicy wpłacali środki na giełdę. W połowie roku Mt. Gox tonęło w pozwach i klienci zaczynali szukać alternatyw. Największymi były Bitstamp oraz BTCE, lekko owiane tajemnicą, jako że tożsamość założycieli nie była znana. Co więcej, na BTCE nie było czegoś, co się nazywa KYC, czyli można było kupować oraz sprzedawać bitcoiny kompletnie anonimowo. Możecie się domyślić, kto był nią najbardziej zainteresowany, ale ta grupa stała się mniejszością po tym, jak masa sfrustrowanych klientów Mt. Gox przeniosła się właśnie na BTCE. Ale do tego również wrócimy później. Na razie porozmawiajmy o upadku Mt. Gox i początku sporych problemów dla aktualnego właściciela. W lutym 2014 roku, jak codziennie użytkownicy logowali się na swoje konta, ale przy próbie dokonania jakiejkolwiek transakcji napotykali się na błąd. Nikt nie mógł kupować ani sprzedawać swoich bitcoinów. Co więcej, nikt nie mógł wypłacić środków z giełdy na swój portfel. Zarząd powiadomił swoich użytkowników na stronie, że nałożyli blokadę, ponieważ odkryli pewien błąd w systemie obsługującym transakcje w bitcoinie. Aktualnie pracują z deweloperami nad jego naprawieniem. Fakty były jednak nieco inne. Problem, do którego się odnosili, był już znany w 2011 roku. Część z klientów uwierzyła, część nie, ale niedługo później Mt. Gox ogłosiło bankructwo. Jakim cudem? Przyznali się, że są niewypłacalni. Balans na kontach użytkowników nie zgadzał się z ilością bitcoinów, jakie giełda miała w swoim portfelu. Ile brakowało? Około 850 tysięcy. Dla porównania w 2014 roku łączna liczba bitcoinów na świecie to około 12,5 miliona. Znaczy to, że giełda zgubiła 7% całego rynku. To był definitywny koniec Mt. Gox. Wszyscy oskarżali o kradzież Marka, ale ten nie mógł nawet się wybronić, bo został aresztowany w Japonii, ale w innej sprawie. Zarzutem było edytowanie jego balansu na koncie, rzekomo miał sobie dodać $1 milion. I teraz zaczyna się prawdziwa akcja, trwające ponad 3 lata śledztwo, zakończone na luksusowej plaży w Grecji, a rozpoczęte w Tokio przez małą grupę entuzjastów. WizSec, tak nazywało się grono researcherów wolontariuszy prowadzone przez Kima Nilsona.
Wzięli wszystkie znane adresy portfeli, które były w posiadaniu giełdy i ręcznie przekopali się przez transakcje wychodzące. Dotyczyły one oczywiście wyłącznie portfeli, które miały przytrzymywać bitcoiny użytkowników. Odkryli podejrzane przelewy, relatywnie niewielkie, ale trwające długo, bo przez parę lat. To trochę tak, jakbyście wywiercili dziurę pod sejfem i za każdym razem, jak pracownik banku dorzuca gotówkę, trochę leci do was. Ale żeby robić takie przelewy, trzeba kontrolować portfel, czyli mieć tak zwany klucz prywatny. Są one w formie długiego ciągu znaków i jak sama nazwa wskazuje, muszą być tajne. WizSec głowiło się, jak ktoś z zewnątrz mógł zdobyć te klucze, oczywiście zakładając, że zrobił to ktoś z zewnątrz. W końcu wpadli na możliwe źródło problemu. Na początku Mt. Gox trzymało wszystkie swoje klucze prywatne w jednym pliku, nazwanym wallet.dat. Jeżeli atakujący skopiował sobie ten plik, miał tak naprawdę otwarty dostęp do skarbca giełdy. Pytanie jest teraz jedno: gdzie te wszystkie pieniądze płynęły? Kojarzycie taką giełdę jak Kraken? Jest dzisiaj jedną z większych na świecie, ale jej początki sięgają czasów Mt. Gox. Michael Gronager, jeden z założycieli w 2014 roku, odszedł z Krakena i razem z dwójką innych założył Chainalysis. Z początku mała firma oferowała software do analizy blockchaina. Przedtem wszyscy researcherzy musieli badać transakcje ręcznie, z portfela na portfel. Chainalysis automatyzowało ten proces. Japońska policja zwróciła się do firmy z prośbą o pomoc. Przekazali im pendrive'a zawierającego historię transakcji giełdy. Kilkoma kliknięciami Michael potwierdził to, co wcześniej ustalił zespół WizSec. Większość skradzionych pieniędzy po przebyciu długiej drogi lądowała na BTCE. Nadal jednak nie wiadomo, kto jest właścicielem, ani skąd tak właściwie giełda operuje. Ustaleniem tego zajęło się IRS, a konkretnie Tigran Gambarian. I tak wiem, kolejna postać, może być to trochę mylące, ale teraz widzicie, jak obszerna i istotna była ta sprawa. Co ustalił Tigran? BTCE, aby obsługiwać amerykańskich klientów, wynajęło kilka serwerów w północnej Virginii. Agenci pojechali do serwerowni i przejęli maszyny, skopiowali logi i po przeanalizowaniu ich znaleźli adresy IP administratorów giełdy. Niestety okazało się jednak, że ci logowali się przez proxy, więc utknęli w ślepym zaułku. No ale może da się coś jeszcze wyciągnąć z tej historii transakcji, nad którą tak wszyscy się głowią. Jedna nazwa użytkownika rzuciła się w oczy. WME. To on sprzedawał skradzione kryptowaluty na naszej tajemniczej giełdzie. I fakt, BTCE nie da żadnych informacji na jego temat, tak jak powiedziałem, nie mają KYC, Ale okazuje się, że udzielił się on na forum Bitcoin Talk kilka lat temu i popełnił duży błąd. 7 czerwca 2012 roku WME napisał, że został okradziony przez Crypto Exchange na kwotę 100 tysięcy dolarów. Zamieścił zrzuty ekranu z konwersacji ze Skype'a, aby udowodnić, że ma rację. Dowiadujemy się z nich, że WME nazywa się Aleksander i jest z Rosji. Ale jest więcej. Aleksander tak się zdenerwował, że poszedł z tą sprawą do adwokata, pokazał na forum pismo i o ile zablurował dane takie jak numer konta, zapomniał zakryć nazwiska. Aleksander Winnik, tak nazywa się główny podejrzany o pranie pieniędzy pochodzących z Mt. Gox. Przypomnijmy, 850 tysięcy dolarów. Niestety nie mieli nic więcej, należało czekać, aż Winnik popełni jakiś błąd i nieświadomie zdradzi swoją lokalizację. To stało się niedługo później. Winnik zalogował się do BTCE bez VPN-a, bez proxy. Adres IP wskazywał na luksusowy hotel w Grecji. W tym momencie wydawało się, że śledczy złapali trop jednego z dużych klientów BTCE, ale im dalej badano bazę danych serwerów giełdy, tym bardziej układało się to w inny obraz. Okazało się, że Winnik nie był tylko zwykłym użytkownikiem z kontem WME. Miał dostęp do portfeli, na których leżały środki tysięcy klientów, logował się na konta administracyjne i korzystał z adresów e-mail powiązanych z infrastrukturą giełdy. Innymi słowy, nie był jednym z wielu traderów, był jednym z ludzi stojących za giełdą BTCE. Facet dosłownie założył całą giełdę tylko po to, aby oferować usługi prania pieniędzy i dodatkowo sam z nich korzystał. Agenci skontaktowali się z hotelem i uzyskali skan paszportu Winnika. Pozostało go tylko aresztować. 25 lipca 2017 roku Aleksander Winnik razem ze swoją żoną i dwójką dzieci opalali się na plaży. Jakby znikąd funkcjonariusze przebrani jak zwykli turyści doskoczyli do niego i powalili na ziemię. Rodzina była w totalnym szoku. Nie wierzyli, że Aleksander mógłby być przestępcą. Tym samym jego żona nie miała pojęcia, że to ostatni raz, gdy widzi swojego męża. Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych oskarżył go o przepranie łącznie 4 miliardów dolarów za pomocą BTCE. Do Grecji od razu posypały się listy ekstradycyjne. Chcieli go Amerykanie, Francuzi i Rosjanie. Ci ostatni oskarżali go o mniejszej wagi przestępstwo. Najprawdopodobniej chcieli go przewieźć do Rosji i tam chronić. Winnik walczył w greckim sądzie ponad 2 lata, starając się być przewiezionym do Rosji w pierwszej kolejności. Skarżył się na złe traktowanie i niesprawiedliwy proces. W tym samym czasie jego żona zachorowała i to bardzo poważnie. Rak mózgu. W listopadzie 2020 roku zmarła, a Winnikowi odmówiono nawet wyjazdu na pogrzeb.
Oczywiście do Rosji. W momencie, gdy to się działo, był już we Francji. Skazano go na 5 lat oraz 100 tysięcy dolarów grzywny. Nie odbył jednak pełnego wyroku. Wyszedł z francuskiego więzienia po trochę ponad 2 latach, ale niestety dla niego czekała go jeszcze Ameryczka. Do prania pieniędzy doszło jeszcze przetrzymywanie skradzionych środków oraz operowanie nielegalnym serwisem finansowym. Nie przyznał się do winy i jego proces toczy się do dzisiaj. W sumie to już 8 lat. A co z Markiem Karpelesem i pieniędzmi? Czy poszkodowani klienci Mt. Gox cokolwiek odzyskali? Cóż, zacznijmy od tego, że Mark znalazł stary portfel giełdy, na którym było 200 tysięcy bitcoinów i zwrócił je. Wyobraźcie sobie, jak to wyglądało, zanim namierzono winnika. Każdy oskarżał właśnie Marka, że najpierw bitcoiny ukradł, a teraz chce je zwrócić. Dobrą wiadomością jest to, że te 200 tysięcy w momencie jak Mark je znalazł, było warte kilkadziesiąt razy więcej, także był w stanie pokryć straty. Stwierdził jednak, że chce oddać kwotę w bitcoinach, a nie w dolarach. Ludzie mają dostać tyle krypto, ile na giełdzie mieli. Pozostałe 650 tysięcy zostało stracone i również musi zostać spłacone z kieszeni Mt. Gox. Podziękowania dla wspierających, wasze niki wyświetlają się tutaj i dzięki wszystkim, którzy oglądali ten film do końca. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.